Cześć, tutaj Magda z Prodio. Super, że udało Ci się założyć konto i jesteś tutaj z nami. To, co widzisz, to jest plan produkcji. Są na nim widoczne wszystkie zamówienia, które zaplanowałeś. Dokładnie taki sam widok jest na produkcji. Dzięki temu pracownicy wiedzą, co mają robić, jak mają robić i na kiedy mają zrobić. Teraz pokażę Ci, jak dodać pierwsze zamówienie i jak zaplanować produkcję.
Ok, wyobraźmy sobie, że chcemy wyprodukować papierowy samolot. Aby ten samolot został wyprodukowany, musi przejść przez trzy etapy. Wycinanie, zaginanie oraz malowanie. Ja te wszystkie operacje mam już w systemie. Jeżeli Tobie jakiejś brakuje, możesz ją szybko dodać po lewej stronie, wybierając ustawienia, a następnie maszyny, operacje. Kolejną rzeczą, którą będziemy potrzebować, to dodanie takiego produktu do bazy. Pokażę Ci, jak to zrobić i jak trzymać wszystkie informacje o nim w jednym miejscu. Klikamy w zakładkę Produkty. Wyświetla się prosty formularz do wypełnienia. Nazwa mojego produktu to FastPipe. Wpisuję kilka szczegółów, dodaję zdjęcie gotowego produktu oraz szczegółową instrukcję w P D F-ie. Ok, informacje o samolocie już mamy, więc teraz ustalam technologię produkcji. Po kolei wybieram etapy, przez które musi przejść mój samolot. Najpierw wycinarkę, później zginarkę, a na końcu malowanie. Malowanie oznaczam jako maszynę końcową, bo to właśnie ostatni etap produkcji. Kolejnym krokiem jest dodanie do systemu zamówienia. Żeby to zrobić, klikam w zakładkę zamówienia, a następnie w zielony przycisk Dodaj zamówienie. Wpisuję nazwę klienta, numer zamówienia oraz termin realizacji. Z listy produktów wybieram FastPipe, wpisuję ilość, dodaję kilka uwag i wygląda na to, że już wszystko mam, więc mogę stworzyć zamówienie. Ok, to lista Twoich zamówień. Moje zamówienie na samolot FastPipe jest oznaczone jako nowe, więc klikam po prawej stronie zębatkę, a następnie wybieram Zaplanuj. Zobacz, cała technologia produkcji zaciągnęła się z produktu. Mogę tutaj przypisać pracowników, dodać tagi do operacji, ewentualnie wprowadzić jakiekolwiek zmiany. Wygląda na to, że wszystko się zgadza, więc wrzucam zamówienie na plan produkcji. Teraz pewnie zastanawiasz się, co widzi pracownik na hali. Pracownik widzi dokładnie taką tablicę z zaplanowanymi zadaniami, dzięki czemu wie, co, w jakiej ilości i na kiedy ma zostać zrobione. Michał właśnie rozpoczyna pracę na wycinarce, więc klika w zlecenie, widzi wszystkie szczegóły, zdjęcia oraz pliki dołączone do zamówienia, wybiera siebie z listy, wpisuje swój PIN i może rozpocząć pracę.
Aby uniknąć wpisywania pinów za każdym razem, można korzystać z czytników R F I D i breloków. To zdecydowanie przyspieszy proces rejestracji pracy. A Ty w każdej chwili i z każdego miejsca na świecie możesz zobaczyć, nad czym pracownicy aktualnie pracują, kto jest aktualnie w pracy oraz podejrzeć, co się działo przez ostatni czas na hali.
Gdybyś miał jakiekolwiek pytania czy wątpliwości, śmiało do nas pisz, chętnie Ci pomożemy.